Nie wiem, możemy się tu przywitać.
Wiesz co, mogę powiedzieć, że Deckera już nie ma, a ty powiesz, haha, jednak jest w N L-u.
Aha, żartowałem.
<laughs> Halo, cześć, dzień dobry, ja jestem Milorek, a to jest y, Mad Game Tycoon dwa czy coś tam i dzisiaj niestety Decker pojechał.
Dokładnie, pojechałem.
Dokładnie, pojechał do karuzeli zabawy razem ze mną i dzisiaj również gramy sobie razem i będziemy tworzyć grę takie jak e, ostatnio co zrobiliśmy?
Aha. Yy, Husarię i monopolowy.
Husarię i monopolowy, grę ekonomiczną, strategiczną, logiczną.
Dokładnie. Gra o koniach.
Tak, tak, i grę o koniach. A dzisiaj będziemy chyba robić horror o reprezentacji polskiej w piłkę nożną.
Musimy znaleźć ten gatunek sportowy.
Yy, właśnie, i to jest chyba plan na start, mi się wydaje, wiesz?
No. No.
No to rzucamy panią Basię do tego i gatunek, no, wiesz co, nie ma gatunku sportowego, jeszcze nikt nie wymyślił takiego czegoś.
I on Milkę.
Um, um, no dobra.
Ale nie, no to czekaj, a daj ten.
Co? Bo jest tematy, to jest co innego.
Aha.
A funkcje rozgrywki?
Hmm.
A, to są takie te fajne. Mm. No, wiesz co, teoretycznie możemy coś zbadać, zanim tutaj pokazuje nam te wyniki.
Hmm.
To co? Co badamy? Może różne coś.
No
Ale i tak ludzi nie mamy, nie? To jest tak średnio.
Mhm.
Nie, to może nie. Jak zatrudnimy kogoś, to wtedy. To może...
No to czekaj, tutaj.
Czy silnik?
Tutaj silnik.
Bo jest jedna rzecz. Grafika liniowa dwa D.
No.
No dobra. Yy, dobra, patrzyłem, czy nie jesteśmy wyciszeni.
<laughs>
Dobra, pani Basia tutaj sobie ładnie robi i my patrzymy, jak idzie z dodatkiem. Wiesz co, dodatek nawet ładnie na się zarobił pierwszego tygodnia.
Mm. I ma. Dobra, ma dwa.
Watch.
Dwa na trzech.
Mhm. Ty, nieźle idzie.
Trzy na pięć.
A, niektórzy fani chcieli...
Nie patrzyłem.
Wiesz, ja też. I chcę zobaczyć, gdzie są te wszystkie powiadomienia. Co? Aha, coś tam. Pracownicy, zarządzanie.
Hmm.
Aha, to takie pierdoły, opcje dystrybucji, statystyki. Eee, okej, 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 no dobra, to lecimy dalej. Pani Basia sobie pracuje.
No.
Zerkaj tu co jakiś czas. Hmm. O, zrobiła, dobra, halo. Nowe badania, gra R P G i przycisk rest, przycisk.
Ej, mam przygodówki to nie?
No, tylko że, ej, gry zręcznościowe są teraz. Aha. Przygodówki? My mamy przygodówki?
Nie, nie mamy.
Znaczy do zrobienia.
Co do zrobienia?
Przygodówki.
W sensie?
Jakbyśmy zrobili przygodówkę, to ten drugi wydawca ma więcej fanów przygodowych, więc byśmy mogli po prostu tak.
Aha, faktycznie, no. To co, badamy przygodówkę?
No, dzisiaj trochę badań porobimy i potem wydamy jakąś przygodową, przygodowy horror dwa D.
Dobra. Przygodowy horror. No. Monopoly zostało wycofane. A nie.
Ej!
No, tak.
No byśmy zrobili.
Si, no, czterdzieści cztery tysiące.
No.
Najwyższa pozycja na wykresie piętnaście.
No, no nice, nice.
No. Fajnie.
Fajne, fajne.
Pa, pani Basi coś nie pasuje.
Fajnie. No, dam ona krzesło, by chciała inne.
No, marudzi strasznie.
Ona by to najlepiej by się położyła i programowała. Przepraszam.
Hmm.
<laughs>
Bite dwa.
O! Możemy bajta też prowadzić.
Ej, patrz jak tutaj pani Basia leci.
No pieprz.
No. Dobra, halo, stop. Eee, wiesz co?
Hmm.
Czemu tego nie możemy?
Bo nie mam konsoli opracowanej.
Aha, dobra. To co? Yy, horror? Znaczy ten?
Hmm.
Przygodowy horror?
Tak jest.
Dobra, stwórz grę. Cofnij. Panią Basię tu wrzucamy.
Tak.
Pyk.
Ona jest najpiękniejszą kobietą w całym tym świecie pewnie.
W tym pokoju, no.
Wiecie.
<laughs> Dobra.
<laughs> Wiecie.
Nowa gra.
Spin-off.
Serio? Można?
Może spin-offy robić.
Sequel, spin-off, remaster, no. Co to jest portowanie gry? E, gra portowa. Możliwe jest tylko jedno przeniesienie na tę platformę.
A, możesz ten. <laughs> Grał pirata.
Aha.
Nie no, że możesz ten, e, inne platformy poprzednie gry przerzucać.
Aha, dobra. E, główny gatunek.
Główny gatunek. Przygodowa.
A co to jest? pięćdziesiąt procent. E, rozwiązywanie zagadek przemocy. Wiesz co, tu jest plusik? Aha, że one są ten. Na, na, na topie raczej. A to jest tak średnio, czy znaczy tak, wiesz. Ani nie jest zainteresowanie, ani spadek.
No ale mam, mam nadzieję, że wiesz, jak pójdziemy do wydawcy z grą przy tą, no to horror.
No. Dobra.
Tutaj już mu nie może być przyjazny wydawca.
Dorośli, co?
Mhm.
Można dwa? Nie, dorośli. Okej. Pies tupta. No i fajnie.
Tu, tu. Tu, tu.
Dobra. E, nazwa gry. Horror przygodowy.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Pierogi atakują.
Inlast. Masz Outlast, to będziesz miał Inlast.
Dobra, <laughs> napiszę.
<laughs>
<laughs> Okej. Inlast. Okej. Yy, silnik, yy, platforma na bajta.
No to... No bajcie.
A czekaj, udział w rynku. Byte ma dobre.
Mhm.
Hmm?
Potem musimy sobie bajta dwójkę ogarnąć.
No.
Będziemy mistrzami bajta.
Mhm.
<laughs>
W sumie. <laughs> Dobra. Ej, można kupić inne platformy.
No ale czy chcemy?
Nie wiem. Znaczy, no to może, może kiedy indziej.
Znaczy, też będziemy musieli kupić tego bajta, widzę. Ale to...
Co to jest? O, gotowa do internetu jest.
O.
To co, jedenaście tysięcy za bajta? Nie jest wcale drogi.
Nie jest.
Ale ma kiepski udział na rynku. Ale on wszedł chyba dopiero, nie?
No. To jest nowy.
To co, bajt? Kupujemy?
Hmm.
Dawaj, spróbujemy zrobić na bajta.
Dobra. Ryzykuję, ten nie ryzykuje.
No. <laughs> To co, od razu na dwie robimy?
Może. Nie, to musi być tam.
Eee, tak, no tak. A, nie możemy. To, to zrobimy chyba jeszcze na starego.
Tak.
Bo tam sprawdzone tutaj mamy ładnie. Dobra. Eee, mamy chyba nową grafikę, czy mi się wydawało.
Um, było, ale...
Nie, ale chyba nie robiliśmy tego w końcu. Eee, no, bo nie ma.
Po angielsku tutaj.
No, dobra, co? Języki.
Angielski.
No, standardowo. Tak.
Lepiej zróbmy polską grę bez języka polskiego.
A, czyli to jak zazwyczaj się robi.
I potem wydamy D L C, gdzie dodamy tylko język polski.
<laughs> Ale bez sensu, polskie jest za darmo.
Nieważne. <laughs> Ale możemy zrobić płatne D L C, które wprowadza język polski i wtedy zarobimy na tym.
Ej, dobra.
<laughs>
<laughs>
Pieniądz.
Januszek. Dobra. E, gra przygodowa. Długość gry pewnie by była spoko.
Tak. Eee, projekt postaci ja bym wyrzucił.
No, bo zrobimy to, nie wiem.
Tak.
No dobra. To co? Długość gry, czy bardziej projekt misji, fabuła?
Mhm. Długość gry. Fabuła może być ważna w horrorze.
No i przygodówek, przygodówce.
Mhm. No i nie wiem. Projekt misji.
Mhm. Przyjazna dla początkujących może trochę mniej. I dać więcej w poziom albo innowacje, albo głębie.
No to głębiej może.
To jeden głębiej i poziom może.
No.
Dobra. Eee, przemoc?
Nie.
<laughs>
<laughs> Szesnastka.
No to tak trochę czemu. Yy, łatwa, no tak średnio bym zostawił.
No.
To co? Teraz te suwaczki śmieszne.
No to tak, no grafika na pewno musi być wysoka.
Technika może mniej.
Mhm.
Takie piętnaście.
Tak.
Muzyka też tak z dziesięć. Rozgrywka i grafika.
Rozgrywka i grafika, no. Tak? I jeszcze może grafikę.
Dobra. A i to my rozgrywkę zrobimy.
No i...
Dobra.
No chyba, żebyśmy trochę, wiesz co?
Co?
Przesuń o jedno.
No.
I trochę jednak daj muzykę, myślę. Było piętnaście.
Dobra.
Jednak w horrorach muzyka robi dużo. Za kolekcję gier robi.
Koncepcja, chciałem zobaczyć, co to jest.
Aha.
Analizy gier, lista jest pusta. Ej, możemy analizować gry chyba. Listy od fanów. Husar. Ej, patrz!
Tu jest!
No! Wielu fanów jest zirytowane jakością Husarii. Hmm.
Hmm.
Rozczarowana dźwiękiem Husarii. Ale my nie robimy teraz takiej gry podobnej do tych, nie? Tylko robimy całkiem nową jakby. Więc tam trochę kiepsko z nimi nam informacja. Badania rynku. Nie przeprowadzono.
Hmm.
Mhm. No fajnie. <laughs> Dobra. Pauza, wsparcie, jak zawsze.
Wsparcie?
Mhm. A czemu to jest na żółto?
Hmm.
A, bo do przygodowych się nie daje. Ja, ja bym nie dał.
No. No to nie. Pauza jest nie.
No. No to robimy.
No i robimy.
E, gdzie tu jest? Dobra, pani Basiu. Pani Basiu, proszę tu.
Nie pamiętam. Nie! W grafice robi błędy.
Kurde. Jak można widzieć bez gałek ocznych? No, uszami. Ej, a patrz, ten, ten dodatek do Monopoly nadal się sprzedaje.
Mhm.
O, dobra. Konwent. Robimy? Mamy dwie gry w sumie. Możemy średni nawet zrobić.
No. Możemy.
Dobra, to co? Robimy... Ej, można nawet to dodać. A nie, to muszą być te, które są. Czyli co, ten?
A, i dodatek i inlast. Możemy.
No dobra.
Możemy.
Nie wiem, jak to zadziała. Ej, sześćset fanów, nie jest źle. O, ile fanów? siedemset. Wow. Dobra, pani Basiu, rób. Uuu, dostała speeda. Mmm, najbardziej potrzebne prace zrobione.
Dobrze.
Ładnie, czterdzieści. Yy, no.
Długi trzeba teraz.
Czyli kontynuuj rozwój. Pani Basiu, pani Basiu liczymy. Ej, ten. Monopoly nie zarobiło na siebie.
Nie.
Nie, mamy trzydzieści. No, jest na, jesteśmy na minusie.
No ale ciągle jest nic.
No.
No to, to, no, tak. <laughs> Minus trzydzieści do sprzedaży gier. Letni kryzys. Boom gier wideo. Aha. pięćdziesiąt procent do sprzedaży gier.
Co jest?
<laughs>
<laughs> W kalejdoskopie.
No.
Później ten, letnia wyprzedaż na parze.
A, no tak.
<laughs>
A, spalinowie. No pani Basiu, no. Wiesz co mnie zastanawia?
No.
Czy jak ona będzie miała lepsze to biurko, czy ona mnie będzie marudziła?
Lepiej ten.
No i nie to wziąłem. Weź to zamknij. E, tu. Nie mamy lepszego.
Nie możemy lepszego biurka.
Jakość. Jakość. A, czyli dopiero wymyślą je.
Aha.
No w sumie. A to coś dodaje? Projektowanie wnętrz. Nie wiem, czy to jest potrzebne tak naprawdę.
Chyba nie.
Radio jej dać? Nie.
No, to będzie.
Ona marudzi po prostu za bardzo.
No.
Pani Basiu. Dobra. Usuwaj te błędy i, i wydajemy grę. Co to jest? Oho.
Hm.
Ej, a może pomyśleć trochę nad nowym pracownikiem, żeby badania robił, co? Żeby zobaczyć chociaż, jak wyglądają nowi pracownicy.
Możemy. Czy nas stać? Nie wiem.
No, nie wiem. Katari wyszło.
Co?
Nowa platforma, Katari.
Aha, nie, <laughs> nie zauważyłem.
<laughs> Pracownicy, przegląd pracowników, rynek pracy. Adrian von Gul. Yy, Okej.
Hmm.
A co my szukamy? Do badań?
Badania. Hmm.
Boże, jakie pierdoły najgorsze to są.
Jakiś muzyk, grafik, muzyk.
Co? Beztalencie.
O, <laughs> nic.
I mu jeszcze zimno jest.
Kibosi.
A, nie zamarzają.
Nie, to jest dobre właśnie.
No dobra. Jest debilem, ale nie marznie. Okej.
<laughs> Dokładnym debilem.
Okay. <laughs> A ten co? Bezstresowo. Aha. Czy biorą przerwę.
Aha. Nie no właśnie.
A ten co ma? Uporządkowanie. Nie śmiecą ani nie wytwarzają brudu, czyli okej. Eee, pracownik o silnych układzie odpornościowym nigdy nie chorują.
O co tam może być?
Tak?
Bettina.
Bettina Rast, muzyk do badań.
Dokładnie, idealny.
Można jeszcze w sumie przejrzeć, nie? Ten.
Pracownik biurowy. O, ale on trochę kosztuje.
I co on tu ma? E, lojalni pracownicy nigdy nie zrezygnują. Sprząta i nie jest mu zimno.
Znaczy pracownik biura bardziej B. A nie, dobra.
Eee, szko-
Jest okej.
To co? Kogo bierzemy?
Ja bym go wziął może.
Tego pracownika biurowego?
No.
Ten? Anton Scholz?
Tak. Tak.
Dobra. Co to jest?
O Boże, jak on wygląda.
O, pięknie.
Marketing i wsparcie. Ej, patrz, a tu badania tak ma średnio. Widzisz?
A, to nie.
No. Ale oni w ogóle mają tak jakoś mało tych badań. Właśnie, a, bo mało kto aplikuje.
Aha.
No, to, to on chyba by był najlepszy i tak, bo, bo ma te, on się ulepszy, nie? A ma te fajne perki takie.
Mhm. Chyba, żebyśmy szukali kogoś... A nie, dobra. No bo tak myślę...
Że na inne stanowisko, ale żeby miał badania.
E, nie no, dziewiętnastkę, dziewiętnastkę. No zobacz, on ma szesnaście, tak?
No.
Wyjdź z tego. I weź go tam jeszcze raz.
Kogo? Tamtego?
Gdzie on tu jest? Widzisz, on ma szesnastkę. Szukajmy z kogoś z dziewiętnastką i fajnymi perkami. Bo widziałem są jakieś dziewiętnastki na górze.
No to tu same dziewiętnastki są, bo to jest poukładane, jak to ma najwięcej badań.
No. Ja bym albo tą Bettinę, albo Gudruna.
Ale no to Bettiny lepiej, bo on nie ma perków, a ona tam właśnie ma te, że nie choruje i że sprząta.
No. Mhm.
No dobra, to Bettina, muzyk.
Ładniej.
No. To co, zatrudniamy wynagrodzenie dwa, trzy, kurde.
Mhm. O kurde, to dużo.
No dobra, to rzucamy ją do badań. I od razu można, żeby badała coś.
Mhm.
To co? Funkcje rozgrywki, czy nie wiem, tematy? W sumie nie mam nic innego.
Mhm.
Funkcje?
No, zobaczmy film. Sekrety, easter eggi możemy robić.
I to mi się podoba.
No.
No dobra, to oni sobie niech tutaj pracują. A ty tutaj bugi.
Kolejny termozjad pracy.
No, będą koleżankami. Pokaż mi swoje towary. Chyba było.
Nie. Ona projektuje Wiedźmina, a nie kurwa Lasta.
No. No, rób, a nie klaszczesz tam, kurde.
Samolot wylądował.
Hmm. Ej, spada nam ten, reputacja. A nie, prac- motywacja pracowników. Średnio zmotywowani są.
Aha. No, niestety.
Rynka ją boli. No, kiedyś się pracowało w takich warunkach, no. Co ja ci poradzę? U, jak się wzięła do roboty, patrz. Myk, myk i sekrety zrobione.
No, zrobiła sekret.
Dobra. Ej, ciekawe, czy możemy dodać na przykład.
Hmm.
Chyba nie. Eee,
Możemy D L C zaraz wydać.
no też można.
No dodatek.
Co? Co badamy teraz?
Hmm.
Eee, mamy... Nie, gatunków raczej nie chcemy chyba.
Nie, na razie nie.
To co? Funkcja rozgrywki?
Mm, no.
Punkt zapisu?
Może być, no.
Dobra.
Jednego buga musimy się pozbyć. A tak nie... O! Dobra, dobra. Czy jeszcze chwilę poczekamy? No ładne tutaj czterdzieści trzy, czterdzieści dwa, czterdzieści.
Nie, chyba bym...
Tak?
No.
Kończymy? Dobra.
Bym dawał.
Zakończ rozgłos.
A z, potem dodamy właśnie D L C z tymi.
Dobra. dwadzieścia siedem. Rozgłos. No to już takim ładnie nawet.
No i wydajemy z wydawcą.
Eee...
O!
O! I nam wydawca padł, mówisz. <laughs>
O, fuck. <laughs> Hmm. I cały misterny plan. <laughs>
No dobra, no to nie mamy wyboru tak naprawdę.
Ej.
Wiesz co, mo może się uda, no. Gra przygodowa horror. szesnaście. Rozgrywka ma wiele dro- dobrych pomysłów, które są bardzo słabo wdrożone. Niestety nieoszlifowana grafika nie przekonuje. Konkurencja wykonała lepszą robotę. Muzyka brzmi jak nie. Kończąca się jazda windą. Po prostu zbyt monotonne. Sterowanie jest średnie, czyli fajne. <laughs> To wszystko, co można o tym napisać. Fani tego gatunku powinni dwa razy pomyśleć, czy warto to kupić. Tak. Hmm.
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 No to, do, no to nieźle żeśmy.
To co, może zrobimy zlecenie? <laughs>
Mhm.
Gra kontraktowa?
Zobaczmy co tam jest.
Dobra. Wrong. Mm. Zręcznościówka. Rozmiar gry B.
Mhm. Znaczy, my mamy, mamy jakąś przygodówkę, widzę.
Gra przygodowa.
Mhm.
No co można, można zrobić, nie?
Mhm. O, dla pandy.
No dobra.
Oni byli na topie.
Dobra. Lord of the Slaves.
Mhm.
No dobra, no to przygodówkę. Gra przygodowa, główny temat.
Karol?
Horror? Czy konie?
<laughs> Koń?
Albo archeologia, gry od Indianie Jonesie.
O. Hmm. Może być.
Tylko że my nie umiemy w archeologię.
O, to horror.
No to horror. No dobra. Grupa docelowa dorośli.
Hmm.
Okej. Okej. Mm, dobra. Pamiętaj, że teraz mamy trzydzieści pięć tygodni na to.
No to idzie chyba.
Nie wiem, <laughs> nie, nie umiem określić.
Idzie.
Język polski. A nie, na wszystkie oni chcą chyba, czy nie?
Tak.
No dobra, to wszystkie. Yy, no dobra. Okej.
Tu bym zostawił może. Zobaczymy, jak taki średniak pójdzie. Uciągnie.
Okay. Zobaczmy, jak mamy z tym, z przygodowym.
Aha. <laughs> Czyli tak średnio nam powiedziało.
Tak, no.
No dobra. Mm.
W sumie język polski.
To co, średniak? Wszystko?
No, to jaka bym zrobił.
Dobra. Coś dodatkowego?
Mm, wsparcie dla którego... No, ja bym ten może.
Sekrety? Tu nie ma, czyli tak na żółto.
No.
No dobra, to klawiatury sobie podlepszymy.
Mm, może być.
Dobra.
Klawiaturka, ten.
No i okej.
No.
I tworzymy. E, klient wysłał Ci wynagrodzenie w wysokości. Otrzymasz premię w wysokości, gdy tylko gra zostanie ukończona, a prasa oceni grę co najmniej na dziesięć.
No da radę.
Okay. No, myślę, że tak. Trzeba patrzeć ten termin tylko, bo ja nie za bardzo wiem, gdzie to jest, nie?
Hmm?
Mm, no dobra.
No tu masz ten, ale...
Gdzie to masz?
Znaczy tu masz pokazane, ile zostało czasu, tak?
Aha. No dobra.
Tak pokazuję palcem.
Ej, byte jedynka wycofana.
Co?
Byte jedynka wycofana. Dobrze, kupiliśmy ten.
No, już mamy dwójkę.
Prymitywne dźwięki, dźwięki mono.
Mono.
Mm, okej.
Mono.
Mono. Eee, kurde, z tym byte'em średnio, tak?
No to niestety, no, będziemy musieli się przerzucić na lepszą platformę.
Mhm. Dobra, wiesz co, ona...
Wielu fanów jest zirytowaną jakością Inlasta. Hmm. <laughs>
Ona coś zrobiła, także można... Funkcję silnika. Aha, bo my do silnika możemy te rzeczy, wtedy grafikę, jednak uczyliśmy się.
Hmm?
Tylko własny silnik musielibyśmy zrobić. To co? dziesięć tysięcy. Funkcja rozgrywki?
Hmm?
Trzy, no dobra. Tablica wyników czy wsparcie kontrolerów? Ja nie, nie wiem bajty nad czym gra.
Może kon...
Na klawiaturze czy kontrolery, kontrolery.
klawiatura chyba.
A to można gdzieś sprawdzić? Czy coś tam?
Znaczy no chyba, że wiesz, że to jest po prostu jest klawiaturka i można sobie podpiąć kontrolę. No i będzie wsparcie.
No dobra, no to co? To wsparcie?
No.
Arcade joystick. No dobra, kontrolery. No to niech ona robi, niech ona tu, niech ona tu pracuje. Motywacja dziewięćdziesiąt pięć, a ona, ona ma pewnie sto procent cały czas. No, bo jest ten szefem.
Powiem wszystkich szefów.
No.
Już Jeżyna ze Szczecina.
Wiesz co, mi się wydaje, że nawet chyba zdążymy zrobić ten, e, usunąć bugi.
Hmm? Mamy trzydzieści dwa, dopiero minęły trzy tygodnie.
No.
No. Więc ja myślę, że na spokojnie. Inlast, no tak. Tak średnio bym powiedział.
O, nowy silnik jest dostępny. Yy, funkcja konsoli.
Mhm.
Co jest wsparcie?
Ej, ona może pomagać jej?
No. Nie może.
Nie, nie może. Aby wesprzeć inny zespół, kliknij pomieszczenie tego samego typu. Aha, jakbyśmy mieli dwa te. Dobra. Kliknij escape.
Ty.
Dobra. E, to co, co się ten... Może różne jakieś, co?
Hmm.
O, tu masz na przykład B plus, czyli większa gra.
Dobra.
Albo jakieś możemy też dział. Tak, ten, to co ten, może łazienkę zbudujemy. <laughs>
Dokładnie.
Dobra, nie bawimy się w to. To są ten, ten, ten. No i w ogóle, no.
To są drugie rzeczy. Nie wiem, gatunki może róbmy.
R P G?
No.
No i dobra.
Potem nam może wyjdą inne.
O, Basia się wzięła do roboty. Co już? Co? Aha.
Kontynuuj rozwój.
No, ty patrz, jak ona się wzięła za to.
No.
Kurde, Basia.